Cześć, witam was w mojej bezspoilerowej recenzji filmu Logan lub jak brzmi polski tytuł Logan Wolverine. Jak sama nazwa wskazuje, jest to recenzja bezspoilerowa, a recenzja spoilerowa również się pojawi, bo myślę, że w tym filmie jest dużo różnych smaczków, detali czy elementów fabularnych, które warto omówić. Tutaj jednak zajmę się podsumowaniem filmu jako takiego. Po tym, jakiej jakości okazały się dwa ostatnie filmy solowe mówiące o postaci Logana, pomimo nawet bardzo dobrych recenzji do kina szedłem z lekkim niepokojem, z lekkimi obawami. No szczególnie po tym, że ten film reżyserował również James Mangold, który odpowiadał za poprzedniego Wolverina, który co prawda miał jakieś dobre cechy i faktycznie były tam elementy, które dało się nieźle oglądać, ale popełnił całą masę błędów, jak brak sensownych postaci poza samym Wolverinem, on tam nie miał o kogo grać właściwie. Kompletnie spieprzony ostatni akt z robakiem, który odbiera mu regenerację i operacją na własnym sercu, żeby go sobie wyciągnąć, wielkim mechanicznym samurajem, który odcina mu pazury, a potem się w nie wwierca, czy Lady Viper, która zrywa sobie skórę i pluje kwasem. No generalnie to wszystko było totalnie spieprzone, więc siłą rzeczy tutaj również były pewne obawy. Jak się okazało, dosyć niesłuszne. Cały ten film jest bardzo dobry, no, znaczy generalnie dobry, miejscami bardzo dobry i ma co prawda pewne elementy w fabule, które może bym zmienił, może bym coś przesunął, o tym powiem w recenzji spoilerowej, ponieważ musiałbym tutaj zagłębiać się w konkretne detale. Ale to już jest samo w sobie istotne, że cały film według mnie gra, jak stoi na własnych nogach, możecie kompletnie olać te poprzednie produkcje. Właściwie moglibyście olać wszystkie części X-Men, nie wiem, obejrzeć X-Men jeden i to już właściwie by wystarczyło, żeby przejść do tego filmu. I cały ten film trzyma się, naprawdę się trzyma kupy. I tak jak mówię, można byłoby pomieniać pojedyncze elementy w scenach, może inaczej bym widział pewne sceny, niektóre rzeczy mi się w nich nie podobały, ale to są wymiany jakby pojedynczych elementów układanki, a nie jak, nie wiem, w filmie Wolverine Geneza, gdzie no cały scenariusz można byłoby wyrzucić do kosza. Także to jest pierwsza rzecz, którą mi udało się osiągnąć. Druga sprawa, i to myślę jest taki absolutny rdzeń tego typu rozrywkowych, co by nie mówić, filmów, w których ciężko tutaj, nie wiem, silić się na jakiś niesamowity dramat, emocje, chociaż wiem, że i ludzie w kinie płakali, ale jednak jest to przede wszystkim rozrywka, nie oszukujmy się. Mówiono o tym, że to będzie jakaś niesamowita produkcja, czytałem nawet recenzję, że to jest film, który tyle zmienia, w ogóle zmieni kompletnie układ filmów superbohaterskich, no bo kategoria R i tak dalej. Nie zgodzę się z tym absolutnie, to jest po prostu bardzo dobra rozrywka w dalszym ciągu, ale na pewno nie jakiś tak zwany game changer, a na pewno nie takim, jakim był Deadpool, który faktycznie no, pokazał całą masę nowych rzeczy, których jeszcze w te, tego typu kinie nie widzieliśmy. Logan tego nie robi, ale cały czas nie odbierajmy jakby zasług temu filmowi, bo jest cały czas bardzo, bardzo dobry. Natomiast ten film, jak wspomniałem, bardzo dobrze załatwia sobie ten rdzeń rozrywki. Według mnie są to dwie sprawy. Po pierwsze, oczywiście akcja. Jeżeli akcja nas nudzi, jeżeli akcja nie jest wystarczająco dobrze poprowadzona, jeżeli mamy trzęsącą się kamerę, jak to lubił robić Christopher Nolan, no to siłą rzeczy duża część filmu odpada, chyba że stara się on bazować na czymś innym. Ale jednak to jest film akcji i musi być ona dobrze zrealizowana i w tym filmie jest zrealizowana świetnie, po prostu idealnie. Wszystkie sceny walki, w których jest Logan, w których jest Laura, w którym są razem, są przeprowadzone po prostu tak ładnie, oczywiście ładnie to ciężkie słowo, patrząc na to, że krew tam leje się na lewo i prawo i lecą kończyny w końcu. Jest to kategoria R, o czym zaraz również powiem. Ale ta choreografia jest naprawdę widoczna, jest ładnie ustawiona. Widzimy naprawdę ruchy, które jakby możemy się w nie wczuć. I tutaj właśnie szybko przejdę do kategorii R. Była tu potrzebna. Bardzo często śmieję się, kiedy ludzie mówią, że no, gdyby dany film był w kategorii R, to byłby dużo lepszy. Nie wiem, gdyby Suicide Squad był w kategorii R, to to byłby dopiero dobry film. No, po to, że pokazalibyśmy, jak z paru osób sika krew, to czy to by pomogło temu filmowi? No nie wiem, ale tutaj było to ważne. Jednak głównym bohaterem jest gość, który się regeneruje, kiedy zostanie przestrzelony, ale mało tego, ma pazury, które wychodzą mu z rąk, którymi tnie na lewo i prawo. I do tej pory we wszystkich możliwych filmach widzieliśmy, jak on tam nimi macha, widać, że kogoś tam tnie, ale generalnie nie było czuć siły tych ciosów, nie było czuć obrażeń, które one faktycznie zadają i tu wreszcie to poprawiono. Czujemy też ciężar tej postaci. Kiedy Logan skacze na kogoś, no to jest gość, który waży ile? sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt kilo z tym adamantowym szkieletem, który ma w sobie. On jest naprawdę ciężki i nie, nie mówcie mi o tym żarcie, kiedy usiadł na motor w Wolverine Geneza i, i się zapadł, bo jest taki ciężki, ha, ha, ha. Nie, tutaj nie, nie starano się odnieść do tego w ten sposób, tylko działo się to w walce. I to, tutaj ta kategoria R naprawdę zrobiła swoje. Jest to brutalne, szczególnie kiedy widzimy małą mordującą dziewczynkę, która tnie wszystkich zarówno pazurami w rękach, jak i w nogach. No bo jeżeli znacie Laurę Kinney z komiksów, to wiecie, że ona ma trochę inaczej zbudowany ten szkielet. Ale, ale to działa, to naprawdę działa i wszystkie te sceny akcji ogląda się świetnie. Jest to najlepiej zrealizowany pod względem walk film Foxa tych, z tych wszystkich superbohaterskich, jaki kiedykolwiek powstał. To już samo w sobie coś mówi. W Deadpoolu była całkiem fajna akcja, ale jednak tutaj jest ona naprawdę dopięta na ostatni szczegół i chociażby już dla tego samego elementu, jeżeli ktoś chciałby trochę bardziej krwawej rozrywki, to może się wybrać do kina.
Ale sama akcja, jeżeli nie jest nam przedstawiona, jeżeli bohaterowie, którzy biorą w niej udział, nie zainteresują nas, nie zależy nam na nich, nie są zbudowane między nimi relacje, to w końcu staje się takim szumem na ekranie, jak chociażby, nie wiem, Transformers. Tam też w wielu częściach akcja jest piękna i wiecie, efekty, wszystko jest piękne, ale ponieważ kompletnie nie interesuje nas fabuła, kompletnie nie interesują nas przede wszystkim postacie, no to widzimy, jak efekty na ekranie się dzieją. Tutaj natomiast zrobiono właśnie ten drugi, najważniejszy według mnie element kina rozrywkowego, czyli zainteresowali nas bohaterowie. Relacja pomiędzy profesorem Charlesem Xavierem a Loganem świetna. Relacja między Loganem a Laurą no jest po prostu wręcz wzruszająca w wielu miejscach. Jest przeprowadzona bardzo, bardzo dokładnie, bardzo, bardzo z zaangażowaniem. Czujemy, że te postacie naprawdę wchodzą w jakieś relacje. To nie są, wiecie, takie pompatyczne, oklepane dialogi, jak nie wiem, w Batman v Superman czy coś takiego. To kupujemy to, że ci ludzie są z krwi i kości. I tu oczywiście trzeba pochwalić rolę każdego z nich. No, Patrick Stewart jako ten podstarzały, zdemenciały trochę profesor Xavier. Można było się zastanawiać, po cholerę wciskać Xaviera do tego typu filmów, ale był tu potrzebny, zagrał świetnie, był potrzebny po to, żeby przedstawić relacje. To było trochę takie przejście pokoleń, więc musieliśmy zobaczyć relację zarówno pomiędzy nim i Loganem, tą relację mentor, uczeń, trochę, trochę postać ojca a, a syna, a dalszą relację między Loganem a Laurą w podobny, ale jednak trochę inny sposób. I każda z tych postaci była świetna. Tak jak mówię, Patrick Stewart był naprawdę rewelacyjny. Hugh Jackman miał swojego najlepszego Wolverina. Może dlatego przez tyle lat trzymał się tej roli, że po prostu cały czas ta ostatnia może nie była najlepsza. Chociaż uważam, że Days of the Future Past wypadł niczego sobie. Ale no te solowe filmy o Loganie nigdy nie wychodziły i tutaj wreszcie dostaliśmy. I to jest Wolverine z krwi i kości. To jest ten taki bu- trochę bucowaty gość, który chce zostać samotnie, który mówi wszystkim ludziom, żeby trzymali się od niego z daleka, bo przynosi im tylko ból i cierpienie. No to jest dokładnie ta postać z komiksu, który mówi to wszystko, a jednocześnie no nie może się powstrzymać, żeby jednak komuś nie pomóc, żeby jednak nie zrobić tego, co słuszne. Jeżeli czytaliście jakiekolwiek historie o Loganie, to to jest dokładnie wypisz, wymaluj taki Logan, jaki powinien być. I jeżeli pytacie, czy jest tutaj trochę więcej jego takiego berserku, że tak powiem, którego zawsze brakowało, tego Logana, który poza tym, że ryczy i biega, czy tak jak w Apokalips było pokazane, że gdzieś tam ryczał, ale w ogóle nic za tym nie szło, czy Logana, który zostaje przyszpilony masą strzał od ninja i pada na ziemię, nic więcej się nie dzieje. Nie martwcie się, tutaj krwiożerczego rosomaka, który wyje, obrywa i tnie ludzi na lewo i prawo, na pewno dostaniecie. Natomiast na końcu zostawiłem według mnie najlepszą postać tego filmu, czyli właśnie Laurę X dwadzieścia trzy.
Gdyby ta postać nie zadziałała, to pewnie nie wyszlibyśmy wszyscy z kina tacy pod takim wrażeniem. Wzięto dziecięcą aktorkę, a wiemy, że zawsze obsadzanie dziecięcych ról jest dużo trudniejsze. No jednak dzieci mają trochę mniej czasu na to, żeby nauczyć się grać. I kompletnie kupiłem tą postać. Ona była kompletnie wiarygodna, absolutnie wierzyłem, że to jest właśnie Laura, to jest ta córka slash klon Wolverina, która jest tutaj na ekranie. Jest totalnie dzika, zabójcza, jednocześnie widzimy w niej elementy potrzeby bycia dzieckiem. No dokładnie Laura, taką jak znamy z komiksów, ale nie tylko. Jeżeli ktoś nic nie czytał, i tak powinien bez problemu uwierzyć w to, kim ta postać jest. I tutaj odniesienie do samych komiksów. Wreszcie garściami zaczerpnięto z materiału źródłowego. Nie z samej historii Old Man Logan, bo wiem, że wiele osób myśli, że to jest jakieś odniesienie. Jeżeli chodzi o Old Man Logan, to jest jedynie wzięty ten pomysł z podróżą, z drogą, z dojechaniem od punktu A do punktu B. No tak, taka była fabuła Old Man Logan, gdzie Logan musiał tam akurat razem z Hawkeye'em przewieźć coś z jednego końca Stanów Zjednoczonych na drugi. Tutaj ten element drogi również mamy. Profesor Charles Xavier, Logan i Laura podróżują samochodem. To cały czas jakby jest obecne to, że muszą dojechać w pewne miejsce. Więc tak, ale poza tym, jeśli chodzi o sam komiks Old Man Logan, no nie widzimy tutaj wielu odniesień, no poza tym, że Logan jest starszy i się gorzej regeneruje. Natomiast zaczerpnięto e, garściami z innych elementów, na przykład to, dlaczego Logan się trochę gorzej regeneruje. Nie będę tutaj zdradzał dokładnie, ale jest to wzięte z stosunkowo nawet niedawnych komiksów. Wreszcie nie, nie próbowano wymyślać robaka, który mu, wiecie, siedzi i zakłóca regenerację z serca, czy coś takiego, tylko po prostu zaczerpnięto bardzo fajnie wymyślony powód, prosto z komiksów, co może wpływać trochę na gorszy stan zdrowia Logana. Jeśli chodzi o Laurę, znowu wzięto garściami wszystko, czym ta postać jest. Jeżeli znacie ją z komiksów, nie będzie kompletnie rozczarowani. Po prostu trzymano się tego materiału źródłowego, nie próbowano robić jakiejś, wiecie, baraka Deadpooli czy jakichś tego typu rzeczy. Wzięto tą Laurę z komiksów, dokładnie taka, jaka była, i wrzucono ją w ten świat. Tak samo mieliśmy element pewnego tutaj specyfiku, znowu nie chcę spoilerować, który się pojawia, to nie jest jakaś znowu, nie wiem, super adamantowa kula, która wymazuje pamięć, chociaż tutaj jest też pewien element, ale przeprowadzony lepiej, znowu nie spoiluję. Nie ma, nie ma tego typu rzeczy, które nagle zostały wymyślone na potrzeby tylko i wyłącznie tego tutaj, tylko znowu zaczerpnięto to z komiksów i kiedy dzieją się pewne dziwne rzeczy, że tak powiem, dziwne e, zachowania, może mocy, może różnych rzeczy, jest to absolutnie uzasadnione zarówno komiksem, jak i wydaje mi się całkiem dobrze opowiedziane tym e, w filmie. Jest to na tyle wytłumaczone, że widz, który nie zna materiału źródłowego, nie powinien się w tym wszystkim zgubić. Na koniec parę słów o postaciach drugoplanowych, jak na przykład złoczyńcach. Oni są tutaj Są trochę po prostu, ale nie martwcie się, to nie jest tak, że jak nie wiem, Malekith czy ktoś taki, gdzie wydaje wam się, że właściwie kim on jest. Donald Pierce, którego widzieliście w zwiastunach, jest dosyć charyzmatycznym złoczyńcą, mimo tego, że nie pełni jakiejś wielkiej roli w filmie, mimo tego, że nie ma tak bardzo dużo do roboty, to w scenach, w których jest, faktycznie jesteśmy w stanie uwierzyć w to, kim ta postać jest. Ma pewien właśnie taki niebezpieczny urok w sobie i myślę, że dla scenariusza działa. Jest na przykład też Caliban, którego również w trailerach było widać i nie ma znowu dużej roli, nie jest jakąś istotną postacią, ale w scenach, nie wiem, dialogów pomiędzy na przykład nim a Loganem też to wszystko wypada wiarygodnie, też rozumiemy, dlaczego on tutaj jest, nie jest to wrzucone tak jak w, znowu wrócę do Genezy, czy nie wiem, Ostatniego Bastionu, gdzie było hej, wrzućmy jak najwięcej tylko mutantów, żeby się tylko pojawili, były ich imiona, bo ludzie z komiksu się podjarają. Tak jak kiedyś robiono filmy na podstawie komiksów właśnie, bombardowano nas tymi postaciami bez żadnego celu. Nie, tutaj każdy ma jakiś swój punkt, każdy z jakiegoś powodu tutaj się znajduje i jest to uzasadnione w historii. Tak samo zresztą, jeżeli mieliście jakiekolwiek wątpliwości, w trailerze pokazywano motyw, kiedy Logan wyjmuje komiksy z X-Men i wiele osób uważało, że to jest trochę dziwne, coś z tym nie tak. Nie martwcie się, zostało to dokładnie uzasadnione i te komiksy mają rację bytu w tym świecie, mają nawet pewne zastosowanie fabularne, więc to, to wszystko jest ładnie dopracowane. Ostatecznie więc film Logan jest na pewno świetnym pożegnaniem z rolą Hugh Jackmana czy Patricka Stewarta. Oczywiście Hugh Jackman mówi, że jeżeli Wolverine pojawiłby się w M C U, to by chętnie jeszcze zagrał. Patrick Stewart mówi, że jeżeli umieściliby w jakiś sposób Charlesa Xaviera w Deadpoolu, to oczywiście chętnie by się pojawił, ale wiecie, to są takie gadki zaekranowe, powiedzmy. Oficjalnie jest to ich pożegnanie z rolą zarówno jednego, jak i drugiego i myślę, że obaj są szczęśliwi z tego, jak to wypadło, jak to zostało ostatecznie zawiązane. Mam nadzieję, że postać Laury zostanie jeszcze gdzieś kiedyś użyta. Co prawda dzieje się to w dalekiej przyszłości, ale wiecie, X-Men podróżujący w czasie to jest tak, zerknijcie do losowego numeru i rzućcie monetą. Jest duże prawdopodobieństwo, że akurat numer, na który traficie, ma coś wspólnego z podróżowaniem w czasie, albo oni podróżują, albo ktoś do nich podróżuje. I nawet jeżeli zrekastują y, Logana, to pojawienie się w przeszłości Laury znowu nie będzie wielkim wyczynem, bo bycie dzieckiem z alternatywnej przyszłości to jest taki, taki, wiecie, znak rozpoznawczy trochę X-Men. Tam dzieci z alternatywnych przyszłości jest cała masa. To właściwie co, co druga osoba ma tam dziecko z alternatywnej przyszłości. <laughs> Więc wrzucenie w to wszystko Laury, do której nagle przyjdzie, nie wiem, Cable czy kogokolwiek sobie tam wymyślą, nie ma najmniejszego problemu i będzie to bardzo wierne z materiałem źródłowym. Także Logana muszę absolutnie polecić, absolutnie pochwalić Foxa za drogę, którą obrali. Tych trochę mniejszych filmów, wreszcie nierozmuchanych, nie opartych na ratowaniu świata. Tu kompletnie tego nie ma. Jest to fabuła bardzo skupiona na samych postaciach, bardzo skupiona na tym, kim oni są, jakie mają wobec siebie relacje, czego chcą jeszcze w życiu. I to samo było w dużej mierze w Deadpoolu, oczywiście tam w komediowy sposób, ale tam też nie chodziło o ratowanie świata. I my, wydaje mi się, że Fox znalazł swoją niszę, która jest zupełnie inna od tego, co robi Marvel i bardzo dobrze, bo rynek H D-czki potrzebuje tego takiego trochę rozbudowania. Natomiast jeszcze na końcu powiem, czy jest to film jakiś genialny, czy jest to film zwalający z nóg. Nie. Nie powiedziałem tutaj o wadach, bo musiałbym wejść w spoilery, to co samo w sobie już jest zaletą, jeżeli nie mogę mówić o problemach tego filmu nie spoilując, to znaczy, że w ogólnym zarysie tych problemów nie ma, oczywiście, że tak. Ale cały czas jest to dosyć film prosty, z dosyć prostą fabułą, nieskomplikowaną, no ale z drugiej strony, wiecie, jest Mad Max, tam też się jedzie od punktu A do punktu B, a potem od punktu B z powrotem do punktu A, a mimo tego film jest rewelacyjny, więc prosta fabuła jeszcze sama w sobie nie jest jakimś problemem. Natomiast nie jest to film, który wprowadza coś, nie wiem, oryginalnego, coś bardzo świeżego. Jest to kontynuacja tego planu Foxa, który wydaje się, że gdzieś tam po Deadpoolu zaczął się kształtować, właśnie stawiania na bardzo indywidualne historie i to, to, to jest zaleta. W części spoilerowej, którą nagram na pewno stosunkowo niedługo i tam już powiem dokładnie, czym są te drobne elementy, o których mówiłem tutaj, których nie chciałem zdradzać. Tam powiem o problemach, o problemach z pewnymi scenami, o tym, jakbym jednak pewne sceny chciał zmienić. Natomiast w ogólnym zarysie nie mogę tego filmu nie polecić. Jeżeli go nie widzieliście, lubicie świat X-Men, lubicie komiks, lubicie komiksowe filmy, co byście robili na moim kanale, gdybyście tego nie lubili, to wybierzcie się do kina koniecznie. Do następnego razu. Cześć!